Koniunkcja to w prostym rozumieniu zbliżenie się na nieboskłonie ciała A do ciała B. I moi drodzy, zdaje się, że właśnie z takową mamy do czynienia w dniu dzisiejszym. Księżyc oraz Jowisz właśnie zbliżają się do siebie. Zapraszam Was na relację z obserwacji.
Tak, miały być relacje z obserwacji, ale okazało się, że mam za mało materiału, aby zmontować z niego filmik. Dlatego, odbiegając od tematu Jowisza i jego koniunkcji z Księżycem, skupmy się na czymś innym. Nie tak dawno temu wybrałem się wraz z aparatem Canon EOS 1200D na astrofotograficzną przygodę. Miałem ze sobą również obiektyw Yongnuo o ogniskowej 50 mm, który pomógł mi we fotografowaniu galaktyki Andromedy. Parametry, jakich użyłem, to 6 sekund ekspozycji, przysłona 2,2, ISO 800. Przykład jednej klatki cały czas widzicie na filmie. Jak widać, nie jest to najlepszy materiał. Na zdjęciu, pomimo fotografowania około północy, widać jeszcze błękit nieba. Mimo wszystko, aktualizując kadr tak, aby najjaśniejsza z gwiazd stale znajdowała się mniej więcej w jednym miejscu na ekranie aparatu, wykonałem 51 klatek jasnych i około 10 ciemnych. To wszystko, jak zapewne się już domyślacie, wrzuciłem do DeepSkyStackera i po kilkudziesięciu minutach miałem już gotowy efekt końcowy. Spójrzcie, jak wygląda to w porównaniu do surowej klatki. Pomimo wyraźnej ingerencji białych nocy w jakość fotki, na stacku widać trochę więcej gwiazd. Nieco bardziej z tła wyodrębniła się galaktyka Andromedy, której dysk zdecydowanie lepiej prezentuje się w porównaniu do surowej klatki. Pozostała tylko drobna obróbka i voila! Żartowałem. Moje zdjęcie wygląda tak. Jak widać, tyłka nie urywa. Ale w ramach ciekawostki pokażę wam to. Obłoki srebrzyste. Jedna klatka wykonana przy następujących parametrach. 2,5 sekundy ekspozycji, przysłona 1,8, ISO 800, ogniskowa 50 mm, a model aparatu znacie. Jeśli mimo wszystko film Wam się spodobał, zapraszam Was do subskrypcji kanału, a także odwiedzenia opisu pod filmem.